Hello ludziska, z tej strony fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras284 z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. A więc to, zaczynamy. Więc co, to będzie pierwsza gra w tym sezonie. Aplikacja mobilna, rozpęd, okej. Jest dziedziniec Duma, zamek Duma, dom Stad i Raft. Dobra. Pistolet monarcha. Co? To są za rzeczy. Oj, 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 będzie ciekawie. Myślę, że to na serio będzie ciekawe, bo to jest drugi sezon już Marvela. Pierwszy był dobry, fajny. A tutaj nie wiem, co się dzieje. Może polecę na ten... Na ten Doomstad. Nie wiem. Po prostu jakoś inaczej to tak pewnie każdy to będzie. Co to jest? Pistolet monarcha. Ale się fajnie z tego strzela. Ej, to jest taki rewolwer, ale szybszy. Więc wygląda jak pistolet Hana Solo trochę. Czemu? <laughs> On tak z tym chodzi normalnie. Ej, to by bardzo fajnie pasowało. Dobra. No dawać, co ten bus tak ostatnio długo? Co tu się dzieje? Czemu wszystko tu wybuchło? Kolejny raz. Czemu głowa... Czemu Galactus tu jest? I czemu tu jakieś coś wybuchło? Wulkan, jakaś wieża, nie wiem, co się dzieje. Ale no. Ej, nie, ale odznaczcie mi to zadanie, bo ja nie lubię, jak są zaznaczone. Dobra, dalej nie ma, dalej są zadania dnia. Dobra. Lecimy. Aha, bo tu w ogóle była ta... Jak to się nazywało? Nie pamiętam, ale to był Oscar, nie? Ej, w ogóle nie zamienili jeszcze tylko karkołomnych kolei i wielkiego lodowca. To są jedyne miejscówki, które to przetrwały. Co to jest? Kto idzie? Nie wiem, ale to jest Doom chyba. Serio? Mysterio tu jest. Co? Co tu się dzieje?
Dostałem... Czemu tu teraz są same materiały na ziemi? I dużo się teraz dostaje za beczkę siorbu. Gdzie tu coś jest? Jakaś skrzynka, no dawać, bo ja zginę. I tak zginę, i tak. Dobra. Gdzie to? Gdzie jest ta skrzynka? O, tu. I pierwsza skrzynka co dała? Pompę, to jest ogień osłonowy, strzelba suweren. Dobra, super. Nie wiem, o co chodzi, ale no. Dobra. Ludzie to tak o widziałem, że strzelają i tak o, hop, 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 hop. O, dobra, no i jest. <laughs> Dobrze zadziałało nawet. Oj, dostałem tego coś. Ale co to daje? Co daje ten medalion? Medalion niewidzialności. Zaraz sobie zobaczę, co on robi. Nie! No już, typo? Odejdź, typo. O! Co jest? Co się dzieje? Czemu tu wszystko wybucha? Uciekaj. No nie. A, Arsenał War Machine. Co? Co? A jaki Arsenał War Machine? Co tu się dzieje? Czemu? <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje, ale są dalej bańki. Nie wiem, co tu się dzieje, jakoś wszystko wybucha na razie. To się na serio więcej dzieje niż w tym ostatnim sezonie, gdzie był Megalodon, na serio, nie wiem. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Może teraz nie tu, ale na... Może Zamek Duma? Bo na dziedziniec Duma nie ma zadania chyba. Nie wiem, 4 miejscówki zamienili za 3, no. 3? No ta, 3, 3. Co we mnie strzelasz? <laughs> Nie mogę trafić nawet. Chodź tu. Dobra. Co to jest? To jest ten bojowy karabin. To jest też zwykły. I co jest? Dodali tylko dwie... A, no i jeszcze to, ale nie wiem nawet, jak to się nazywa. Podwójne coś tam.
Dobra, co to jest za medalion z jakimś celownikiem? Nie wiem. Ale co tu się dzieje? <laughs> Tu wszystko wybuchło. Ej, to gdzie ja miałem lecieć? To polecę na rafta jednak. Bo no, za daleko tam jest. Mimo że chciałbym zobaczyć, co tam za komin jest. Dobra, to lecimy. W ogóle nie ma nitro? W ogóle nie, no są nitro kręgi, ale nitra jeszcze nie znalazłem tako. O, o, nazwa jest. Podwójne mikropistolety maszynowe. Mhm. No dobra, no spoko. Powiedzmy, że ktoś to na mnie użył i no. I zginąłem w 3 sekundy. Ale no. Na pewno nie jest to za mocne. Ale nie, no na serio to nie jest za mocne. Trochę dużo zadaje. Ale tak, to jest git. Emma Frost. Aha. Dobra, dajcie jakąś skrzynkę, co tu się dzieje? <laughs> O, co tu jest za skrzynka? Płyno jagoda powróciła, co jest? I podróbka Skara. Podróbka Skara wróciła. Jej. Dobra, ale dawać mi jakąś zwykłą skrzynkę, bo te są słabe. O nie... Co? Ja go widziałem na początku, on wyleciał za mną. Ej, co jest? Bliskie starcie strzelający krótką serią karabin napastnik. Co jest? To jest dobre. Ale nie wiem, te nazwy są coraz dłuższe chyba. Co sezon. Co to jest? Skrzynka z bronią? Co to jest? Instrukcja mroku. Zapewnia zadaj wrogim obrażeniom. Dobra, nie, nic nie biorę, bo wolę to. O, co to są za lasery? O, tak działają. Ja tu idę, nie strzelajcie we mnie jeszcze. Muszę sobie trochę pozwiedzać, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Coś w telewizorku gra. O nie, ale ciebie... Chodź tu. Sorry, żołnierz, czy co to tam było? No nie, on ma te. O! Uciekł. No nie no. Dobra, dawać mi bota jakiegoś. Bo słyszałem, że da się je wynająć. Nie da się. Nie da się i tylko zginąłem.
I co ja mam teraz zrobić? Bo nie da się ich wynająć. No i super. O nie. No nie, no znowu tutaj mi uciekają? Chodź tu. <laughs> No gdzie oni? No nie no. Z tej broni strzelała jeszcze. Dobra, no to teraz lecę na ten. Zamek Duma, dobra, git. Co się stało? O, dobra. Nie wiem, czemu to się wszystko tak na... Dobra, nieważne. Bo w sumie wszystko się jakieś mapy, znaczy nie mapy, miejscówki pojawiają tako. Nie no, tarcza Kapitana Ameryki? Co jest? On nią rzucił. To jest... Nie no, to jest ten Deadpool. <laughs> Co tam się dzieje? Nie wiem, znowu. I chyba nigdy nie <laughs> będę wiedział. Dobra, no nie no, kolejne zadanie. No o, pod zamkiem Duma. W sumie tam teraz będzie milion typów w takim razie, ale no. <laughs> Ha. O nie. Nie no, nie mogę trafić. W ogóle to jest jedyna broń, która została już przez 4 sezony w tym rozdziale, nie? I pistolecik. Ale pistolecik w drugim sezonie był nie do znalezienia. Nie, jakby... A to zawsze mam. Dobra, to lecimy jeszcze raz, chyba. Dobra. Co jest? Ile tu trzeba expa? <laughs> Dalej mam poziom pierwszy. <laughs> No nie. Dobra, lecę na ten kominek. Nie wiem, co tam będzie, ale no. Może zginę, oby nie. Co to jest za burza? Nic tu nie widzę. No wyleć z tego. O, dobra, jest kit. Co to jest? Co tu się dzieje? Nie wiem. No i ta chmura nagle se zniknęła. Nie wiem gdzie, co tu może być, czemu tu... Nie wiem, co to było. Co tu się dzieje? Czemu tu wszystko wszędzie ląduje? Dobra, druga broń, która została w czwartym sezonie. Chowaj mi się tu. Mogłoby być tu sekretnego przejścia. Co to za rynek kowadła w ogóle? O nie.
Nie, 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 ja nie będę się bił. Na razie. Później tak, ale nie teraz. Gdzie on jest? Doombot, ten. Nie siedzi na tronie. Co, ja go coś wkurzyłem? Co to jest? Znaczy, automatyczna wieżyczka War Machine. O! Uhuhu. Uhuhu. Ale bronie. Jestem gotowy na Doombota. Ja z moją wieżyczką go pokonam. Dobra. Mam pomysł, bo te boty teraz w tym sezonie są takie Nie, nie strzelaj! No nie! Zdradził. No to działko strasznie zdradza. O, siema Doom. I tak o niby. O nie, jednak nie działa. Uo! Co on robi? Czemu on strzela? O nie. Dobra, jest. Dawaj działko, strzelaj w niego. Jest. Nie ma animacji żadnej. Oła. O! Dobra, potężny to jest jednak. Myliłem się, ale już prawie umiera. Nie no. Co ludzie mają z tym skinem? O! Hop. O! Mam 5 życia. No nie no, działko. Nie no, to działko mnie zdradza. Jak miałem nie iść na tych typów, to mi ich zaznaczyło i strzelało. Dobra, no ale co? To by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema!